Joanna Trzepiecińska cieszy się dużą popularnością i sympatią wśród widzów. Przełomem w jej karierze był angaż do rodziny zastępczej, z którym była związana przez 9 lat. Prywatnie nie zawsze miała szczęście, a miłości szuka właściwie do dzisiaj. Na małym ekranie Joanna Trzepiecińska pojawiła się jeszcze przed ukończeniem szkoły teatralnej w Warszawie, grając dorosłą Joannę Macieszankę w serialu Rzeka Kłamstwa. W tym samym roku zadebiutowała na deskach Teatru Polskiego w stolicy w spektaklu Jana Englerta, a rok później w filmie Dotkniętych Wiesława Saniewskiego. Od tamtej pory aktorka dzieliła swoją zawodową aktywność między telewizję, teatr i kino. Jeszcze w trakcie studiów poznała o 17 lat starszego reżysera, Krzysztofa Zaleskiego, z którym szybko zamieszkała. Problem w tym, że mężczyzna miał wówczas żonę, Marię Pakulnis, która również występowała w serialu Rzeka Kłamstwa. Kiedy Maria zaszła w ciążę, Krzysztof potulnie wrócił do domu, co było bolesnym doświadczeniem dla młodej aktorki. Mimo trudnych doświadczeń prywatnych, Joanna Trzepiecińska z powodzeniem kontynuowała swoją karierę, zdobywając uznanie widzów i krytyków. Jej profesjonalizm i talent sprawiły, że jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych i lubianych aktorek w Polsce. W 1990 roku na świat przyszedł ich jedyny syn, Jan, a para pozostała razem aż do śmierci gwiazdora w 2008 roku. Joanna Trzepiecińska nadal szukała miłości w swoim środowisku. Następnie związała się z Jarosławem Żamojdą, autorem zdjęć do Obywatela Świata Rolanda Rowińskiego, w którym zagrała jedną z ról. Ta relacja ze starszym o 5 lat reżyserem również ją rozczarowała. Szczęście miało ją odnaleźć dopiero później. Aktorka ustatkowała się u boku o 16 lat starszego pisarza Janusza Andermana. Wyszłam za mąż z wielkiej miłości. Miałam poczucie, że byłam kochana. Przeżyłam wiele pasjonujących lat, ze świadomością, że mam obok niezwykle interesującego człowieka. Jego przewaga doświadczenia, lat, intelektu była inspirująca. Nigdy się z nim nie nudziłam. Uwielbiałam nasze wieczorne rozmowy, dzieliła się aktorka w wywiadzie dla Gali. Na początku lat 2000 roku małżonkowie doczekali się dwóch synów, Wiktora i Karola. Jednak Trzepiecińska przyznała potem, że założenie rodziny było najmniej udanym etapem wspólnego życia. Gwiazda na pewien czas odpuściła rozwijanie kariery i skupiła się na wychowaniu dzieci. Mimo trudności, jej profesjonalizm i talent sprawiły, że jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych i lubianych aktorek w Polsce.
Na często nieobecnym w domu partnerze Joanna Trzepiecińska nie mogła polegać, tym bardziej że Janusz Anderman zaczął mieć problemy z nadużywaniem alkoholu. Zobligowana przysięgą małżeńską do walki o związek, aktorka starała się uratować ich więź, ale na próżno. Wkrótce Anderman porzucił ją dla dziennikarki telewizyjnej Kamili Dreckiej. Zanim to się stało, Trzepiecińska postawiła ukochanemu ultimatum: albo ona, albo ja. Odpowiedź mogła być dla niej zaskoczeniem. Choćbym nie wiem jak kochała męża, nie rzucę się w drzwiach i nie powiem, odejdziesz po moim trupie. Bo z szacunku dla samej siebie i dla niego uważam, że ma prawo do swojej drogi, powiedziała w wywiadzie dla Gali. W 2009 roku małżeństwo aktorki i pisarza przeszło do historii, a Anderman do dzisiaj trwa u boku Dreckiej. Po rozwodzie Trzepiecińska była łączona z wieloma mężczyznami, między innymi bokserem Marcinem Najmanem, aktorem Mirosławem Konarowskim czy jazzmanem Bogdanem Hołownią. Jej serce przez kilka lat biło dla podróżnika Piotra Śliwińskiego, ale i ta relacja nie przetrwała. Na fali kryzysu po rozstaniu, kobieta udała się po pomoc do psychiatry Dariusza Wasilewskiego, z którym stopniowo zaczęła mieć bliską, prywatną więź. Niedawno prasa rozpisywała się o jeszcze innym wybranku w jej życiu, tajemniczym muzealniku Macieju. Pomimo licznych trudności w życiu prywatnym, Joanna Trzepiecińska pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych i lubianych aktorek w Polsce, a jej zawodowy profesjonalizm i talent nadal zdobywają uznanie widzów.